Czy żeby komuś odmówić za każdym razem musisz mówić no? No! Buenas, witam Cię serdecznie na hiszpański Zapytaj Poliglotę. To nagranie z serii Un momento, por favor i mam dla Ciebie 5 lepszych sposobów, aby powiedzieć nie po hiszpańsku. Zapraszam. Sposób numer 1. Użycie słówka ni. Jeśli ktoś prosi nas o coś, czego wcale nie mamy zamiaru robić, możemy powiedzieć ni pensarlo. Ni pensarlo, czyli nawet nie myśląc o tym, nawet o tym nie myśl. Albo ni lo sueñes, ni lo sueñes, nawet o tym nie śnij. Albo ni de broma, ni de broma, nawet w żartach. Sposób numer 2. Paso. Gdy ktoś zaprasza nas usilnie na imprezę, na której będzie milion osób, będzie bardzo głośno, puszki będą latały, a my jakoś nie widzimy się w takim miejscu, możemy na taką propozycję odpowiedzieć paso. Paso. Czyli możemy to sobie niedosłownie przetłumaczyć na pasuje. Ja mówię pas. Sposób numer 3. Que va. Jest to zwrot, którego możemy użyć, gdy ktoś składa nam propozycję, która dla nas jest dość absurdalna. Wtedy możemy powiedzieć que va. Que va, czyli ależ skąd, no gdzie. Sposób numer 4. De ninguna manera. Gdy chcemy komuś kategorycznie odmówić, możemy powiedzieć de ninguna manera. De ninguna manera, czyli w żaden sposób. Nie ma takiej możliwości. Sposób numer 5. Va a ser que no, czyli zwrot, który może nie jest do końca uprzejmy, ale również naszemu rozmówcy wyraźnie da do zrozumienia, że nie jesteśmy zainteresowani. Va a ser przetłumaczymy na będzie, que no, że nie. Va a ser que no. Znasz inne sposoby, żeby powiedzieć nie po hiszpańsku? Daj znać w komentarzu pod tym nagraniem. Obserwuj hiszpański Zapytaj Poliglotę na YouTubie, Facebooku i Instagramie, gdzie publikuję ciekawe i przydatne zwroty, a także raz w tygodniu prowadzę darmową lekcję na żywo. Jeśli chcesz nauczyć się hiszpańskiego szybko i sprawnie, dołącz do naszej aplikacji Język w 15 minut lub zapisz się na intensywny kurs hiszpański w 3 miesiące. Wszystkie linki znajdziesz w opisie tego nagrania. Muchas gracias y nos vemos pronto.